Jeżeli masz O B S, to nawet możesz mieć zero subów.
Mhm.
Ja to mam live'a, mam live'a? Ej, sprawdź na moim kanale, czy mam live'a.
No sprawdzam. No jest, jest, jest.
No, tylko będzie trochę opóźniony, ale dobra.
Jakie shadery, jakie shadery masz?
Ładne? Pokazać ci jakie?
No.
Ej, a ty już widzisz, że jestem w Escape, czy nie?
Nie.
Dobra, no to musisz chwilę, no to musisz chwilę poczekać. A teraz jestem w Escape?
Czekaj. No.
No to, no to patrz, jakie mam.
Jest sobie coś takiego ustawiłeś, okej. Dobra, dawaj tą rundę.
Ej, dawaj, to zaczynam rundę. Kapi! Zmień kolor, zmień kolor na zielony, zmień kolor na zielony.
Dobra. No.
Idealna mapa!
Ja tą mapę lubię. Nie do końca.
Wiem. Ja to, czy ja tą mapę kocham? Do końca.
Trochę nie do końca. Oj nie, ja idę chyba do typka, który ma różowy kolor.
Ej.
<clears throat> No po ostatnio zacząłem wybierać trochę różowy kolor. Nie wiem dlaczego.
No bo będziesz gej.
Kolega mi dał też takie wyzwanie. Kolega mi dał takie wyzwanie. Nie masz psychy wybierać e, przez miesiąc różowego koloru na Bedwars.
To co, musisz zmienić?
No muszę wybierać co, cał, cały miesiąc e, różowy kolor na bedach.
A co jak ty, a jak, co jak nie, nie zrobisz y, przez jedną rundkę koloru tego?
No raczej się nic nie stanie, ale i tak.
Ej, ja włączam T X T Assassinka.
Wolałbym tego.
Ja włączam T X T Assassinka.
Dobra.
Ej, daj złoto, dawaj złoto. Ej, obuduj wełną, bo nikt ci nie zniszczy wtedy. A to jest z tobą o tym gadałam, tak?
No ja obudowuję właśnie wełnę.
Bo obsydiany to tylko wojany obudowują.
No zgadza się.
I wojan i łuki.
Kurde, już żem zwalił tego Speed Bridge'a.
Ej, a, a, a umiesz diagonale? Umiesz speed diagonal?
Potrafię Speed Bridge'a, jakbyś nie wiedział.
A umiesz speed diagonal? Że taki bokiem speeda?
Pokazać ci, czy, ty, czy jakie umiesz? Zobacz, czy takie umiesz. Zobacz, zobacz, zobacz.
Czekaj, czekaj. Ja sobie tylko zbrojkę kupiłem.
No to chodź szybko. Sprawdź, czy takie umiesz.
Dobra.
Widzisz?
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, ty chciałeś mnie zniszczyć?
No dawaj. <laughs> Coś ty zrobił, coś ty zrobił.
Ej, ej, ty chciałeś mnie zniszczyć.
Ziomek.
Czemu ty chciałeś mi zniszczyć wełnę?
Nie.
No to czemu, no to czemu?
Nie, nie chciałem.
Ale no to czemu zniszczyłeś?
Ale ja nie zniszczyłem nic. Co ty gadasz?
No to co tam jest zniszczona wełna?
Przyczep się ode mnie.
Ty masz znowu jakieś zadanie.
Nie ma tu...
No to, to czemu są dwie wełny zniszczone?
Nie.
Masz kolejne głupie wyzwanie od swojego kolegi?
No tam nie ma wełny zniszczonej.
Bo...
Pokaż speed bridge'a. Pokaż speed bridge'a. Dawaj.
Pa.
Ziomek, dawaj.
Ja pierdzielę.
Co ty robisz?
Masz... Masz... Kupiłeś szarpa? Ale moje są emsy.
No.
Moje są M... A czemu, a czemu ty spadłaś? Bo moje są... Bo moje...
Bo chciało mi się tak jak...
Ej, ej, nie masz psychy grać na F pięć. Ej, poczekaj, bo ja włączę...
Oj, tylko S tak gra, tylko S tak gra, tylko S tak gra. Nie chce mi się.
A ty nie jesteś S-em? Przecież S jest dobry. Ej, Kapito Kas...
Czekaj chwila.
Kapito Kasper to nie jest S. Bo on nie ma takiego S, S. Bo on nie mówi S. On mówi, że, że ma zeza. Ej, Kapito Kasper ma zeza. Kapito jest zezała.
Dobra, jestem, jestem, jestem już.
Kapi, Kapito Kasper mówi, że ma zeza.
Różowi, różowi, różowi są na środku, różowi są na środku.
To ja uciekam, bo ja już mam sobie M M M sześć.
Czekaj, ja go wezmę z zaskoczenia. Z drugiej strony go wezmę. On, on do nas idzie, on do nas idzie. Różowy do nas idzie.
Widziałem, ale się zawrócił, jak mnie zobaczył.
Ez. Zepchnąłem typa. Ja mam osiem, też wystarczająco.
A teraz ja, a teraz ja się przebieram w diamentowego typa. I kupuję szybkie kopalnie. Chciałem niszczyć beda. Nie.
Co?
Nic, nic.
Ej, ej, daj mi jeszcze złoto, daj mi jeszcze, daj mi dużo złota.
W C ku masz, w C ku masz, w C ku masz. Dobra, ja idę na różowych, mi nic teraz nie przeszkodzi.
Ej, poczekaj, ja ci pomogę, bo ja mam, ja mam, my mamy ten. Szybkie kopanie. Poczekaj na mnie.
Kurde, sorry, ale muszę, muszę zniszczyć ten kolor, no ale no ten kolor... <laughs> Nie no dobra, nie żartuję, ten kolor nie jest ładny, ale muszę.
Ej, pójdziesz ze mną na czerwonych?
Ja na różowych idę.
To ja pójdę na czerwonych. Ej, a umiesz goda? Umiesz goda?
No kurde! Chodź tu. Dobra, różowi mają odkryte łóżko. No dawaj, leżysz. Tak?
Ej, bo teraz niestety... Kurde!
Spadłeś?
Nie.
No kurde, no i teraz on mnie jeszcze zawijać wroty będzie. Coś innego emeralda może. O, dobra. Kup sobie mieczyk, masz mieczyk w weceku.
Ej. Kurde, akurat kupiłem żelak. K. Ale dzięki.
To ku... No to zostaw te dwa M.
No kupiłem już, niestety.
No dobra. Dobra, ładne.
Ej, mam pójść na czerwonych?
Kurde, a ten różowy teraz spadać przeze mnie. Teraz ten różowy będzie do mnie uciekać.
Ej, czy jest si... Ej, czerwony! Czerwony! Ale, ale bocik! Ale bocik! Ale bocik! Ale bocik! Ale bocik! Ale bocik!
Dobra, zacz-, e, zacznij rymować na streamie. Zacznij e, ten.
Ale bocik! Ale bocik, smocik!
Edzio rap, Edzio rap.
Ale, ale edzik, smocik! Ale cheater, bipter! Ale edzik, modzik, ledzik, ledzik, lodzik, ślodzik, śledzik, śledzik.
Witam.
Ja powiedział... Ja!
Witam. Ja jestem u niebieskich jakby co.
Mały gówniarz zepsuł mi całą karierę tuba.
Siema, jestem S. Czemu? Bo topię się w wodzie.
A S się nigdy nie utopił przecież.
Nie, Asasinek ostatnio mu zrobił takiego pranka, że się utopił S.
A myślisz, że ja tego odcinka nie widziałem? Myślisz, że ja go nie widziałem?
No, myślę chyba, że tak. Czekaj, a ten różowy to gdzie jest? Tu jest.
E no chodź, no no, ma ej.
Dobra. Dobra, ja spadłem, ja spadłem. Ale nie ma różowych, czerwoni zostali, dobra.
Ej, to ja porobię czerwony. Ej, czerwony jest jeden! Ej, to ja mu, to ja mu niszczę beda.
Jeden. S, ale on do nas idzie, on do nas idzie. Ale ja na szczęście jestem w bazie, skibry.
A ja jestem u niego w bazie, skąd?
Ojej, coś, no on ma antyknoka! Antyknok! Dobra, dobra, czekaj. On zaraz nam pewnie łóżko zniszczy.
No pewnie tak.
Nie, on, on ucieka do tych. Chwila.
Do siebie? Do siebie?
Do morskich, do morskich, do morskich ucieka, do morskich ucieka.
Do morskich? To ja wiem, gdzie są morskie. On idzie do siebie do bazy, bo on ma tam...
Ja, ja też. Ja też, ja też właśnie do niego idę.
Ja idę od... Ja idę, ja idę do niego z zaskoczenia.
Dawaj. Dawaj, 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 to jest E, to jest S, to jest S, no po maskina S-a. Ja dzisiaj już z nim raz grałem, on...
Ej, ja go porobiłem, on nie ma antyknoka, tylko po prostu ma downa.
On, on już ucieka. Czekaj, czekaj.
Down.
No kurde! Nie, prawie spadł, prawie spadł. E, nożyce, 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 ja już tam też lecę.
Ej, on postawił golemika. Ja pierdzielę, ale to z niego cfel.
Szybko. Widzę, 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 widzę typa, widzę typa. Uważaj.
Ej, no spadł mnie, no spadł mnie!
Zepchnę ciebie. Okay.
No to... Nienormalny on jest! Dobra.
A, spadł, okej. Czy wyszedł?
To para para pa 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 pa.
Nie, spadł. L, L.
Eee, Ej, skąd ty masz pięćdziesiąty czwarty poziom? Ej, skąd ja mam trzydziesty drugi poziom?
A gra, gra.
A skąd ja mam trzydziesty drugi poziom?
A ja nie wiem, ile masz winków? Ile masz winków?
No trzydzieści cztery.
siedemdziesiąt cztery.
Czy ja mam trzydzieści Ja mam trzydzieści cztery.
Dawaj.
To skid?
A ty nadal masz streama?
Nadal mam streama.
Nadal masz streama? No nie, to nie jest kid. To nie jest kit, to nie jest kit.
Gramy sobie w kidzika kururulika. Ej, znowu to samo.
Dobra.
Ej, bądź zielony, nie! Wyłącz zielony. Wy...
Chwila, chwila.
Biały, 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 biały.
Yy...
Ja pierdzielę biały, szybko, szybko, szybko.
No dobra, chwila, chwila, chwila.
Włączam. Ej, muszę sobie zrobić tak, że włączam T X T w specjalnej T X T Fuzjiego. Tak mam gównianą wełnę, ale jeżeli robię...
Dobra, jestem, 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 jestem.
Ej, ja przypomnij mi, żeby, po, żeby potem wyłączyć ten e, łączone tekstury. Please.
Wiesz, co się ostatnio stało u mnie na Lunarze?
Co?
Jakiś, wiesz, co się u mnie stało na Lunarze?
Co?
Jakiś taki upośledzony królik zaczął, zaczął za mną chodzić. Nie chciał się odszczepić. I teraz będę grać tylko na Federze, no bo on mnie już zdenerwował i nie mogę normalnie grać.
No bo on też miał Lunara. On też miał, on też miał Lunara. On też miał Lunara. I rzuci.
No ja mam Lunara.
Ale on, ale on miał Lunara. Ej, ja umiem diagonala, poczekaj, ja umiem, ja umiem szybkiego, ja umiem, ja umiem speeda takiego, ja umiem speed bridge'a takiego. Ej, ty nie umiesz, ty nie umiesz.
Ja też.
No ty nie umiesz. I pieprzyć ciebie.
Wal się. Ciebie też.
Pieprzyć ciebie.
Ciebie też.
Żart. Ej, no daj mi te dwa, daj mi te dwa emsy, please, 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 please.
Ja to trzy miałem, ja to trzy miałem. Kurde. Ja tutaj trzy miałem. Dobra, siedem.
Potrzebuję. Ej, potrzebuję sześć, przecież sześć potrzebujesz.
A ja już mam osiem.
Ale po co ci osiem?
Po to, żebyś się pytał.
No to po co ci te osiem, no? He?
Po to, żebyś się pytał, wiesz?
No to, no to pytam się, no. No to po co ci te osiem?
Po to, żebyś się pytał.
No ale pytam się.
Chwila.
Przecież pytam się, no to, no to o co ci chodzi? Po co ci te osiem? Coś mam pod...
Dobra, jestem. Wiem.
Ej, kupujesz, kupujesz szyb, szybkie kup...
Różowych.
Ja idę do tych obok nas, do tych morskich.
Zieloni już łóżka nie mają, więc się nie opyla.
Ale różowych są, różowych nie ma. Kurde! Ej, Kapito Kacper, dasz mi dwa emsy, please. Są w wycyku dwa emsy?
Nie mam. Nie.
Uwaga, no poszary do nas idzie.
Ej, no ja nie mogę wyłączyć F pięć.
Dlaczego?
No nie wiem, klikam F pięć, no i gówno. Ej, klikam
Zjedz je równo. Dobra, szarzy beda nie mają.
F jeden.
Tylko jeszcze kilof muszę sobie ogarnąć. Nożyczki.
Opcje, kontrolsy.
Mam nadzieję, że szarzy nie mają nic więcej. Wiesz, że ja kupiłem diamentową siekierę zamiast diamentowego kilofa? Czy ktoś jest jeszcze na streamie oprócz mnie?
Sprawdź.
Co?
Sprawdź.
Nie chce mi się. Nie chce mi się. Uwaga, mam szarego.
Ej, no gówno się dzieje, no nie mogę wyłączyć F pięć.
Dobra, jeden szary leży. Czy nie? Padł jeden szary. Ale tylko morscy. Z jeden zielony został, a morscy gdzie są?
Serio, morscy nie mają beda przez, przez to, że ja im nie zniszczyłem?
Tam.
Ej, help.
<laughs> I u nas w bazie są? U nas w bazie są?
Nie. Kurde. Ej, no ale gówno! No mi się kontr...
No co?
No mi się kontrolsy poprzełączały, no.
Ogólnie wyrzuciłem siedem diamentów w kosmos. Ej, Casti.
He?
Alo, Casti.
Co, do mnie to było?
Nie.
Przypadkowo wyszedłem z serwera. I mam nadzieję, że jak wejdę, no to będę mógł włączyć F pięć, albo już nie będę go miał.